Hej, robimy sobie get ready with me na siłownię. W sensie nie, nie będę się malować generalnie na siłownię. No, ale dzisiaj idę pierwszy raz od pół roku. Dawno mi tam nie było. Mm, więc no, więc jestem happy w sumie. E, dlaczego? No bo... No bo co? No bo trzeba się ruszać. I ja bardzo lubię chodzić na siłownię, na zajęcia. Nie tylko na zajęcia, ale też sobie pobiegać. Porobić tam jakieś rzeczy. Dzisiaj ja na przykład nie jestem takim gym ratem, wiecie, że ja na przykład nie chodzę sobie, mm, jak to się nazywa, tam na te wszystkie, nie dźwigam ciężarków ani nic. Mm, Jezus, gdybym ja miała dźwigać ciężarki, to by mi chyba kolana padły, chyba żebym to na siedząco robiła. Naprawdę, bo mm, moje kolana nie żyją. Dzisiaj, tego, dzisiaj to poczułam w autobusie. Mm, jak wstałam, po prostu tak mnie zaczęły boleć kolana, że mówię nie. Ale no, więc takich rzeczy ja nie robię, więc ja nie chodzę tam na tamtą część. Ja jestem na bieżni, czasem na wiosełku, na rowerku, ja sobie tam chodzę na rozciąganie, na salkę. Mm, jak już coś, to może na salce coś robię, ale z takimi ciężarkami, wiecie, takimi małymi, takie, nie wiem, jeden, dwa, tak maksymalnie dziesięć kilo, chociaż dziesięć kilo to już, o, wiecie, dziesięć kilo to jest, <laughs> no, nie powiem, to nie, nie, nie. Ja bardziej sobie właśnie robię takie cardio czy coś w tym stylu. I czasem chodzę też na zajęcia, jak mają takie panie tam prowadzą zajęcia. Czasem jest yoga, jest pilates, coś takiego. Takie bardziej zajęcia na siłę, nie wiem, one mają dziwne tytuły. Ale no nie wiem, na przykład na mięśnie brzucha, na mięśnie pośladków i w ogóle takie są właśnie takie niektóre, które są specjalnie właśnie adres-, adresowane, nie wiem jak się mówi. No, że wiecie, że tylko na przykład robimy brzuch przez całą godzinę. I potem mi wszystko boli, ale, ale jest okej. Więc nałożyłam tylko krem i jakąś taką, może mega się garbię, ale to mam takie lusterko. Jakąś odżywkę na rzęsy czy i na ten, taką bezbarwną maskarę czy coś tam. Mm, i Carmexa. O, jak mi się ładnie włoski ułożyły. One wyglądały strasznie rano. W sensie ładnie się ułożyły, no bo w warkoczu. Ale ładnie pachną przynajmniej. Dobra, więc prezentuję się tak. Jakiś bracik. Ubiorę do tego czarną bluzę z Pumy. Tylko że z Ferrari, żeby pasowało do kompletu. Butów niestety nie mam, ale no. I zrobię sobie jakiegoś koczka z tych włosów. Ale może na razie tego zostawimy, bo wyglądają mega ładnie. Jeszcze wezmę sobie spinki oczywiście. Mm. O Jezu, coś mi wleciało do oka.
Dobra, weźmiemy to, weźmiemy powerbanka, bo mi się rozładował telefon oczywiście. Carmexa to z tyłu sobie schowamy. Gumeczki, ale gumeczki sobie dam na ręce. Pinki, przepraszam mamie i też dam sobie tu z tyłu, żeby o nich nie zapomniała. Wodę muszę przynieść, że z tej strony. Jestem ślepa i nie umiem. Chwila. O, tu mam gym time. Tak sobie butki, moje ugi sobie nałożyłam. Jest tak fajnie. Fajny klimacik. Jeszcze póki pamiętam, to w ogóle to się wklei w środek, ale ja zapomniałam zrobić update'u z siłowni z wczoraj. Jezus, aż mi wstyd się przyznać, ale ja muszę to zrobić, bo po prostu ja będę sobie sprawdzać swoje wyniki, a że ja nie zapamiętam tego, to po prostu chcę zobaczyć, jaki jest mój progres. Więc pierwszy raz od pół roku byłam na siłowni i biegałam. I no to tak, najpierw yy, biegałam, najpierw sobie pochodziłam pięć minut na bieżni, później sobie pobiegałam mm, przez pięć minut, bo moja kondycja. Później zrobiłam sobie znowu pięć minut chodu, później znowu pięć minut biegania, później znowu pięć minut chodu i pięć minut biegania. Czy tam trochę więcej potem było chodu, trochę też robiłam sobie przerw, takich na picie i w ogóle, wiecie. Mm, no i więc biegałam piętnaście minut, czyli to jest koło dwóch kilometrów. Um, no i ups, coś przewróciłam. Nie, jest okej. Więc no, więc ja tak w wakacje biegałam na raz piętnaście minut, dwa kilometry naokoło mojego osiedla, więc no, więc trzeba to powtórzyć i mam nadzieję, że moja kondycja się polepszy, jak będę chodzić na tą siłownię. Dalej, co robię dalej? Poszłam na wiosła. Jezus Maria, bolą mnie teraz całe plecy i generalnie ręce mnie trochę bolą, ale mniej, tylko jak je trzymam cały czas w powietrzu, albo jak coś robię dzisiaj, na przykład jak grałam w siatę na W F-ie, to mnie bolały. Ale no. Mm. Więc ym, wiosełka. I wiosełka, ja myślałam, że to takie lekkie, nie? Kurde, zrobiłam to chyba dziesięć minut tylko na nich byłam, jeszcze z przerwami, bo serio mega mnie bolały ręce. I mega mnie plecy teraz dzisiaj właśnie bolą i ja się zastanawiam, od czego. I moja mama mi właśnie powiedziała, że no byłaś wczoraj na tych, na wiosełkach. No to od wiosełek. Później byłam na schodkach, wiecie, taka bieżnia, tylko że schody. I też mówię, nie no, to jest takie easy w ogóle chodzić po schodach. Ja...
Ja nie wiem, ile ja wytrzymałam. Yy, chyba nie chcę wiedzieć. Ale po prostu mega mi łydki bolały i dla moich kolan to jest obciążenie po prostu, bo mnie bolą wszystkie kolana. Więc no, nie, nie rozciągnęłam się ani nic, w domu się rozciągnęłam potem, bo, ym, bo to, bo była zajęta sala, bo tam panie miały fitness czy coś, zajęcia, na które nie byłam zapisana, ale zapisałam się od razu z moją mamą, idziemy w czwartek na zdrowy kręgosłup, takie ćwiczenia. I jestem też na za tydzień jestem zapisana i jestem zapisana też na zajęcia we wtorek. I jeśli mi się uda, jeśli nie będę miała dużo nauki i w ogóle jeśli to, to albo to będę jeździć z moją ciocią albo w poniedziałki, albo w środę jeszcze. Jakby tak w tygodniu szkolnym i może w niedzielę czy tam w sobotę rano. Mm, ale to też z moją ciocią, ale to muszę dogadać wszystko. Więc no. No dobra, tak w przerwie nauki to już powiedziałam. Więc no, lecę się uczyć. Dobra, ja wróciłam. I idę się teraz umyć i ogarnąć. Ups. Tu w czwartek? No tak. Mam dwa sprawdziany i dwie kartkówki. To jest jedną kartkówkę, jedną poprawę. Uff. I mam lekcję od ósmej do szesnastej. Więc no. Mogę wam się pochwalić tylko, że dostałam e, Lego Mercedesa z Formuły jeden. To jest W czternaście i on jest mega fajny. I, i... Dobra, zrobię sobie taką. Wyjmiemy rękawki. Już sobie nakładamy. Tak się czuję. Miałam kiedyś roller do tego, ale się zepsuł i go już nie mam. Nie wiem, ile mam to trzymać. Już mam brudne ręce. Chwila się na odwrót jest, a tego ten dziesięć minut. Doszłam do momentu, w którym jednak mało co rozumiem. Ja skończę te notatki robić z chemii. Mm, przeczytam sobie hit i idę spać. Patrzcie to.
Matematyka.
Zuzią zrobić jakąś nową serię na nasze YouTube, ale musimy na początku coś wymyślić, a nie mamy pomysłu, to wymyślimy.
Zrobimy collab. I tutaj masz taki dać wybuch taki. Tak. Animacja. Jesteśmy happy, bo nam odwołali matmę. Pani sobie poszła. I teraz mamy... Ile, ile jest godzina?
dziewiąta czterdzieści siedem.
A o której idziemy? dziesięć, bo? Mamy dwadzieścia minut wolnego. Ja sobie powtarzam chemię, bo zaraz mamy chemię i ona będzie pytać. A Matylda sobie konwersuje. Tak. I co? Idziemy do kawiarni.
Do zapachu kawy. Na Alei Sanowie.
Nigdy tam nie byłam.
Ja byłam tyle razy.
Przeżyłyśmy około, moi kochani, przeżyliśmy dzisiaj lekcję i nie
Pięć godzin.
Jeszcze wracam na religię.
uwierzycie, co się stało. Ogólnie to ja już muszę sobie codziennie w czwartki wymyślać jakieś um, coś, żeby nie iść na dwie matematyki. Już byłam dziesięć razy u lekarza, miałam rehabilitację, z jednej się tylko zwalniałam, wszystko.
Dentysty.
No i teraz musiałam znowu coś wymyślić. I się okazało, że baba jest chora i nie będziemy ten.
I nie ma jej przez dwa tygodnie.
Że się życzymy jej wszystkiego zdrowia i bardzo tak. I, i chodzi mi o to, że po prostu fajnie, że nie ma matematyki.
Wszystkiego zdrowia. Cieszymy się.
No. Jest. Idziemy jeść.
Hell yeah.
Aha. Co zamówiłyście?
Nie wiem, ale dobra jest to matcha.
<laughs> Nie wiem.
Mm.
Maczy.
Matchę o smaku y, białą czekoladę, coś takiego.
Tak.
Polecamy.
O Jezus. A ja mam mm, latte bananowe. Tak. To jest mega dobre.
Spróbować? Później.
O, jak słodko się.
Chcesz spróbować?
Mogę spróbować, chociaż ja nie lubię maczy.
Czy nie lubisz matchy?
Ona jest ciepła.
No. Mogę spróbować?
I szczerze, nie jest takie złe.
A twoje, to, tobie twoje smakuje?
Bo jest taka słodka.
Tobie twoje smakuje?
Dobre jest, tylko jest takie gorzkie, w sensie takie mulące.
Tak, tak. A ja ci smakuje? Twoje?
No. Ohydne.
Gdzie?
Czemu?
W sensie jest takie, jest takie dziwne, co nie?
Takie w ogóle nie słodkie. Ja nie lubię, ja nie słodzę kawy.
Mogę sobie wymieszać, right?
Tak.
Nie, mi mega smakuje. Matylda, smakuje ci? A macie?
Tak.
Jeszcze zamówiłyśmy frytki z batatów, ale to za chwilę dostaniemy. Jak oceniacie frytki z bataty?
E, tylko ten sos mi nie smakował.
Zajebiste, tylko ogólnie bardzo dobrze, bo bądźmy szczerzy, że tylko ja zjadam najwięcej, bo no.
Bo my jesteśmy...
Bo sos był taki mulący jakiś.
Sos był dobry, w sensie on był troszeczkę taki dziwny, ale był dobry.
Był dobry. No i czekajcie, bo was przepuszczam.
I no, z batatów, no takie frytki z batatów, z batatów, no wiecie.
Tak.
W sensie dobre było?
Normalnie, spoko było.
My mamy jeszcze w plecaku, <laughs> bo, bo nie zjadłyśmy.
Tak. Bo ja się śpieszę na religię, on na ten.
No, bo Amelka jeszcze idzie do szkoły.
Dwie lekcje.
No, ale a my jedziemy do domu i jedziemy się uczyć.
Powodzenia na religii.
Pomódl się za nas.
O, no, powodzenia.
Tak.
To się prezentuję tak. Przebrałam się. W sensie nie przebrałam tylko topu. Czy to jest top? To jest body. Ubrałam tylko dresy i splotłam sobie włosy. I generalnie to... No bo wróciłam do domu. Przebrałam się. I aktualnie jest szesnasta trzydzieści. Bo i trochę z dwie godziny trochę zmarnowałam. Bo wróciłam jakoś o czternastej trzydzieści do domu. Ale mi się mega nie chciało nic robić. Miałam lenia, a wczoraj mega mało spałam. Więc stwierdziłam, że dobra, lenia, mam, bolą mnie też plecy, bo wczoraj robiłam wiosełko i mnie bolą plecy. Jutro będzie szał z tymi lekcjami, ale damy radę, jak jutro przeżyjemy, to później po szkole, nie wiem, będę spać. Jeszcze będę wracać wcześniej, no bo mm, o, mówiłam wam o tym, że pani od matmy się zachorowała, więc generalnie no to jej nie ma do przyszłego tygodnia do końca, więc jest dobrze. I nie muszę pisać poprawy za tydzień, więc będę mogła ją napisać za dwa tygodnie. Hmm. Właśnie wstawiam TikToka. Ja swoje bariery w tym momencie przekraczam.